Cześć, witam was w następnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj taki nie- nietypowy odcinek, bo z garażu, bo na dworze, jak słychać, mocno wieje. Dzisiaj właśnie jest takie odnawianie narzę- narzędzi yy, wszystkich w ogóle. Tutaj macie przed pomalowaniem i w ogóle. Będę wam pokazywał tylko przed połą, nie chcę wam pokazywać, jak za bardzo to robię. Po prostu będzie, zobaczycie efekt końcowy. Oprócz tej dużej łopaty będzie również yy, malowany obsypnik, yy, ten trójząb, czy jak to tam kto woli, ten taki, takie brony i ta mini łopata. Będzie to wszystko malowane na kolor y, pomarańczowy i na ciemnozielony. O, taki. Z czego obsypnik będzie ciemnozielony, łopata będzie chyba pomarańczowa. Y, to chyba będzie ten y, pomarańczowy, a to chyba będzie ciemnozielone. Y, no i co, biorę się tutaj za czyszczenie i w ogóle widzimy się za chwilę. Dobra, więc mniej więcej jakoś tak to na razie wygląda. Jakoś tam nawet spiłowałem, czy tam wyszlifowałem, jak to tam nazywa. Nie jest to jakaś <laughs> porządna robota profesjonalisty, ale jakoś tam mniej więcej tak z wierzchu, chociaż to ten lakier stary ten ym, zjechał się, wiecie. Tutaj gdzie mogłem, to dotarłem, tam zrobiłem też szczotką drucianą taką i papierem ściernym, tak lekko. No i mniej więcej tak to wygląda. O, widzicie? I za chwilę będziemy się brać za malowanie. W sumie to nie wiem, czy malowanie, czy sprayowanie. Ale nazwijmy to po prostu, że malowaniem. Albo sprayowaniem, jak to woli. Więc tak wygląda po pierwszej warstwie. Są małe prześwity, ale wiecie, to dopiero pierwsza warstwa jest, więc tak to na razie wygląda. Obsypnik, wystarczy, że go trochę muszę wyczyścić, bo jak widzicie, jest brudny od yy, ziemi, wiecie, bo robiony ciągle jest. Jak ktoś by chciał się zastanawiać, czemu je, je wiecie, odnawiam, a dopiero co mam je od tamtego roku, to dlatego w sumie to jest, dostałem ten y, już takie odnowione, ale dobra. Widzicie, tutaj farba schodzi, dlatego chcę je odnowić, żeby po prostu ładniej wyglądały. Kiedyś był niebieski, to myślę, że teraz ciemny zielony też będzie nawet fajnie wyglądał, nawet żywo. Więc biorę się tutaj za czyszczenie i widzimy się za chwilę. Dobrze, więc obsypnik już jest wyczyszczony i tak w miarę wyszlifowany. Tam, gdzie udało mi się sięgnąć, tam tak zrobiłem.
Są tam jakieś prześwity. Najbardziej mi zależało, zależało tylko na tym, żeby tą rdzę yy, zdrapać, wiecie, zszlifować. Yy, no i tak to wygląda. Już można go jeszcze tylko trochę papierem ściernym zrobić i mm, sprayować. A łopatę to już na tą dużą, to już zrobiłem y, tył, więc pierwsza warstwa już jest. Y, teraz zaraz wam pokażę drugą łopatę. Dobrze, więc obsypnik już jest wyczyszczony i tak w miarę wyszlifowany. Tam gdzie udało mi się sięgnąć, tam tak zrobiłem. Są tam jakieś prześwity. Najbardziej mi zależało, zależało tylko na tym, żeby tą rdzę y, zdrapać, wiecie, zszlifować. Y, no i tak to wygląda. Już można go jeszcze tylko trochę papierem ściernym zrobić i mm, sprayować. A łopatę to już na tą dużą, to już zrobiłem y, tył, więc pierwsza warstwa już jest. Y, teraz zaraz wam pokażę drugą łopatę. Druga łopata już jest przy, przygotowana do sprayowania. Tutaj lakier bardzo łatwo zszedł, ten co był oryginalny. Widać, świeci się. Tutaj gdzieniegdzie mi się nie udało dojść, tu albo tu. Ale tutaj mniej więcej jakoś tu najlepiej wyszlifowałem. Tutaj już dałem taśmę, żeby ten nie było. O, i ta rurka też bardzo dobrze wyszła. Z niej też bardzo łatwo lakier zszedł. Widzicie? Chcę wam pokazać, jak to ładnie błyszczy. Zobaczymy, jak to będzie wyglądać, jak się posprejuje. No i tak to wygląda na razie. Tutaj trochę gorzej mi poszło niż z pierwszej strony. Dobra, biorę się za sprejowanie. Więc tak na razie wygląda ta łopata po pierwszej warstwie. Tutaj się suszy. Mniejsza łopatka wygląda tak. Na razie. Obsypnik już jest przygotowany do sprejowania tutaj. Jak widzicie. Teraz widzicie efekt naszej, naszej pracy, mojej pracy. Tutaj widzicie łopata największa, na razie tak wam pokażę. Chyba i ten wyszło najlepiej nawet chyba. Dałem chyba cztery warstwy. Chwila, o, muszę tak trzymać, w ogóle ręce mam całe w farbie. No, dałem tu chyba cztery warstwy. Tak wyszła. Nawet dobrze się prezentuje. Widzicie? Tak wygląda. No i później mamy tutaj resztę narzędzi. Obsypnik też w miarę dobrze wyszedł. O, tak się świeci. Tutaj też dałem jakieś trzy warstwy. Tutaj to tak wygląda. No tak wam pokażę szybko. O, a najlepiej chyba tak, znaczy w sumie najlepiej tak dobrze wyszła ta łopata mini. Saperka. Zobaczcie, jak dobrze wyszła. Nawet, nawet tak w miarę dobrze pasuje z tym czerwonym. Tak się wyróżnia. Tutaj na, nawet dobrze tutaj uszczelniłem i tutaj za bardzo tutaj nie pomalowałem. No widzicie?
Tak to wygląda. Chwilę, o tak wam pokażę, o. Tak wygląda. Więc też dobrze poszło, też parę warstw dałem. Dobra, to tyle z tego odcinka lakierowania. Zapraszam was jutro na kolejny odcinek z y, lakierowania y, podwyższonej grządki. Widzimy się w następnym odcinku. Cześć.